KR Group to dynamicznie rozwijająca się międzynarodowa firma podatkowo-księgowa. Zatrudniamy ponad 230 specjalistów i świadczymy profesjonalne usługi w całej Europie Środkowo-Wschodniej. Współpracujemy z firmami, które są liderami swoich branż, takich jak nieruchomości, retail, produkcja, fundusze inwestycyjne, IT, OZE czy motoryzacja. Obsługujemy zarówno startupy, jak i globalne grupy ze rozległą strukturą spółek. To, co nas wyróżnia, to kompleksowe podejście. Oferujemy nie tylko usługi księgowe, ale także ekspercką wiedzę podatkową oraz doradztwo biznesowe. Dzięki temu dostarczamy klientom dokładnych, rzetelnych informacji wspierających ich w podejmowaniu trafnych decyzji. Dynamiczny rozwój naszej firmy oraz różnorodność klientów, z którymi współpracujemy, sprawiają, że niezawodny system ERP jest dla nas niezbędny. Obsługujemy firmy z różnych branż, co wiąże się z ogromną liczbą procesów i danych do zarządzania. Dlatego właśnie system Enova jest kluczowym elementem naszej działalności. Pozwala nam nie tylko efektywnie skalować rozwiązania, ale też sprostać rosnącym wymaganiom naszych klientów, zapewniając im bezpieczeństwo i niezawodność usług. Przy wyborze partnera technologicznego zależało nam na gwarancji szybkiego czasu reakcji, wsparciu w przypadku niestandardowych wyzwań czy zmian oraz doświadczeniu w realizacji tego typu projektów.
Jako BPX działamy na rynku nieprzerwanie od 2006 roku. Pomagamy firmom przejść na wyższy poziom transformacji cyfrowej, która dzisiaj jest kluczowym elementem rozwoju każdej organizacji. Będąc autoryzowanym partnerem Sonete, producenta oprogramowania enova365, specjalizujemy się w kompleksowych wdrożeniach, rozwoju i wsparciu całego systemu. Mamy za sobą właściwie setki wdrożeń, w tym w biurach rachunkowych, firmach prywatnych i dużych podmiotach sektora publicznego, co daje nam bardzo szerokie pole manewru w dostosowywaniu systemu do najbardziej wymagających procesów. Współpracując z KR Group z przyjemnością pomogliśmy wcielić ich pomysły w życie. Skupiliśmy się głównie na optymalizacji, automatyzacji procesów, aby docelowo umożliwić KR Group pracę na nowoczesnym i elastycznym narzędziu, które będzie skutecznie wspierać zarówno pracę firmy, jak i jej klientów.
Poszukiwaliśmy zintegrowanego rozwiązania. System Enova miał wspierać kluczowe obszary, takie jak zarządzanie płatnościami, synchronizacja danych oraz ewidencja środków trwałych. Dzięki wdrożeniu Enovy zyskaliśmy znaczące korzyści, które wyróżniają nas na tle konkurencji, a wprowadzone przez BPX modyfikacje pozwalają nam obsługiwać naszych klientów sprawniej I dokładnie. Dzięki zwiększonej automatyzacji staliśmy się jeszcze bardziej elastyczni. Przede wszystkim zwiększyliśmy efektywność operacyjną i dodatkowo podnieśliśmy jakość prezentowanych danych. To z kolei przełożyło się na wyższą satysfakcję naszych klientów oraz większą przejrzystość procesów. Szybsza reakcja na potrzeby kontrahentów, automatyzacja wielu procesów oraz redukcja błędów to tylko niektóre z efektów, które znacząco podniosły jakość naszej obsługi. BPX okazał się doskonałym partnerem, który elastycznie odpowiada na nasze potrzeby, dostosowując rozwiązania do specyficznych wymagań naszej branży.
W ramach rozbudowy systemu enova365 dla KR Group kluczowe zmiany obejmowały automatyzację procesów i zwiększenie efektywności operacyjnej, wprowadzenie synchronizacji kontrahentów poprzez API, która pozwoli na bieżącą aktualizację danych w wielu bazach, funkcję zbiorczej wysyłki plików JPK i e-deklaracji, która uprości obowiązki raportowe, automatyczne porównanie sald bankowych z księgowymi, które w przyszłości zwiększy dokładność i zgodność danych finansowych. Dodano funkcję, która umożliwia rejestrowanie dokumentów związanych z ulgą za złe długi, co w efekcie ułatwi monitorowanie i odzyskiwanie należności oraz zgodność z przepisami podatkowymi dotyczącymi wierzytelności. Wdrożenie mechanizmu pozwalającego na modyfikację dat rozliczeniowych płatności, która zapewni elastyczność w zarządzaniu przepływem środków finansowych i dostosowanie raportowania do wymagań spółki. Cieszymy się na dalszą współpracę z KR Group i wspólne tworzenie ciekawych rozwiązań, które będą odpowiadały na przyszłe wyzwania rynkowe i zmieniające się potrzeby ich klientów.
Praca z klientem, który jasno definiuje swoje cele i jest otwarty na elastyczność w poszukiwaniu rozwiązań, pozwala nam lepiej dopasować nasze usługi do potrzeb, tworząc zarazem wartość dodaną i długofalowe korzyści dla obu stron. Celem tej współpracy od początku było i nadal jest automatyzowanie kluczowych procesów finansowych, co pozwala KR Group obsługiwać większą liczbę klientów w krótszym czasie z zachowaniem wysokiej jakości. Automatyzacja księgowań, precyzyjne raporty i standaryzacja procesów sprawiły, że pracownicy popełniają mniej błędów, a firma jest gotowa na wyzwania związane ze wzrostem liczby klientów i zmieniającymi się wymaganiami rynku. Dodatkowo KR Group zyskała nowoczesne narzędzie do zarządzania KPI, a dostęp do narzędzi BI pozwala na bieżąco monitorować wyniki i podejmować trafniejsze decyzje biznesowe wraz z zapewnieniem bezpieczeństwa operacji finansowych.